Żyją w lesie małe duszki, które czyszczą jasne gruszki. Mają miotły i szufelki i do pracy zapał wielki. Duszki, duszki, duszki leśne wstają sobie bardzo wcześnie i ziewając raz po raz, zaczynają sprzątać czas.
W naszym mieście już za kilka dni odbędzie się Wojewódzki Przegląd Teatrów Dziecięcych. Tymczasem za nami eliminacje powiatowe, które miały wyłonić grupy prezentujące w tym roku najciekawsze przedstawienia. Warto zauważyć, że sama konieczność zorganizowania eliminacji bardzo dobrze świadczy o regionie świeckim, w którym z powodzeniem działa sporo dziecięcych grup teatralnych.
Tak, takich eliminacji odbywa się kilka. Nie w każdym powiecie, bo nie w każdym powiecie jest aż tyle zespołów, żeby były te eliminacje potrzebne. No tutaj to chyba ukłon w stronę powiatu świeckiego, że takich zespołów jest bardzo wiele. Jest jeszcze takie jedno miejsce, mianowicie powiat sępoleński, gdzie no, można by obdzielić tymi teatrami <laughs> chyba połowę naszego województwa. I tam takie eliminacje są potrzebne, bo nie możemy przepuścić wszystkich. Zdarza się, że znamy zespół, że zespół pojawia się przez kilka lat z rzędu, bierze nagrody i wtedy przepuszczamy nawet bez eliminacji taką grupę.
Wystąpi przed nami Teatr Igiełka, Teatr Lalkowy z Gminnego Ośrodka Kultury w Osie. Wielkie, wielkie brawa! Dziękujemy bardzo.
Jesteśmy w połowie właściwie tych dzisiejszych e, przedstawień. Czy już czymś jury zostało zaskoczone?
To może nie jest to jakaś taka rewelacja, ale pamiętajmy, że, że po to są właśnie te eliminacje, żeby też wyłonić te najciekawsze przedstawienia. Różne formy są prezentowane, tak jak pan mówi, bo może niewiele osób wie o tym, ale w naszym województwie kujawsko-pomorskim, a zwłaszcza w regionie bydgoskim, jest bardzo wiele teatrów lalkowych. I to nie tylko są teatry kukiełkowe, ale mamy tak zwany czarny teatr, plany łączone i żywy, i lalkowy, i teatry marionetek. To jest taki swoisty ewenement, no, ośmielę się powiedzieć, w skali kraju. Także tutaj też mamy jeden teatr lalkowy, ale jest ich, jest ich o wiele więcej. Natomiast przeważają teatry żywoplanowe, formy kabaretowe, takie typowo dramatyczne. No jest spora różnorodność, to dobrze, bo to i dla widza ciekawsze, że tych konwencji jest wiele.
Posadźmy kwiatów tysiące, posadźmy drzewa i drzewa. Niech nieba uśmiecha Słońce, pozwólmy ptakom śpiewać, bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
A wszystkim przypominamy raz jeszcze, że to właśnie w Świeciu co roku gości finał Wojewódzkiego Przeglądu Teatrów Dziecięcych. Niebawem będzie więc okazja, aby przyprowadzić najmłodszych mieszkańców naszego miasta choć na część przedstawień. Dobra zabawa i ciekawe historie z morałem gwarantowane.
Serdecznie zapraszamy jedenastego i dwunastego maja. Myślę, że każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Są i zespoły dzieci młodszych, i będą starsze, gimnazjalne, i teatry lalkowe. Muszę tu podkreślić, że od wielu, wielu lat gościmy tutaj u Państwa w Świeciu, bo ten przegląd organizuje Wojewódzki Ośrodek Kultury i Sztuki w Bydgoszczy, ale cały czas korzystamy ze współpracy i z ogromnej gościnności tutaj ośrodka świeckiego i pana burmistrza, który przez te wszystkie lata nas wspiera. Myślę, że będzie ciekawie, że każdy coś dla siebie znajdzie. Wstęp jest wolny. Serdecznie zapraszamy.